trzynastego września tysiąc dwieście sześćdziesiątego dziewiątego Wąwóz Hydry. Po pokoju cintryjskim podrżnięto tu gardła pięćdziesięciu trzem oficerom z brygady Wrichet. Ciała elfów rzucono w przepaść. Nie wiem, czego szukali tu jeźdźcy gonu. dwudziestego trzeciego listopada tysiąc dwieście sześćdziesiątego dziewiątego Cintra. Wieś Zimna Woda i kolejna ofiara gonu. Jedenastoletni chłopiec. Rodzice nawet nie pytali, czy ma szansę. Mam dość. dwudziestego czwartego lutego tysiąc dwieście siedemdziesiątego Przełęcz w górach Armusz. Mantikora cesarska, jeden z najniebezpieczniejszych potworów. Kiedyś odczuwałbym ekscytację, teraz jest tylko przeszkodą na drodze. Jej mięso i gorąca krew pozwoli mi przeżyć w tym lodowym piekle. trzydziestego maja tysiąc dwieście siedemdziesiątego Jaruga. Gon kieruje się niezmiennie na południe. Odkąd za nim podążam, porwali dwadzieścia trzy osoby. Wszystkie między dziesiątym a dwudziestym rokiem życia. Wszystkie poza Yennefer.